Dobra. Ostatnie podejście. Film sponsorowany przez Angel Chairs, który dał mi zajebiste siedzisko, na którym teraz siedzę. To się wytnie, to się wytnie. Kurwa, to się wytnie. Witajcie w moim nowym poradniku! W moim poprzednim poradniku, jak zdobyć darmowe Robuxy, niestety nie uwzględniłem tego, że niektórzy nie potrafią korzystać z google.com. Dobrze, że nie .com. To znaczy... Na czym to ja? A tak. Zanim przejdziemy do odcinka, słowo od naszego sponsora, czyli od strony lockdrop.com. To jest jakaś tam strona, co jest powiązana z CS Front, w której możesz otwierać skrzynki i tracić pieniądze i pogłębiać hazard. Jej hazard, tak. Ale kontynuując, niestety nie jestem w stanie wam pokazać tego, że musicie włączyć komputer. To musicie rozwiązać sami, ale dam wam poradę, że musicie kliknąć przycisk z takim jakby kółko kreską. Takie pojebane. Tak czy inaczej, jak otworzycie swój komputer, to wtedy zobaczycie coś w tym stylu, prawda? To jest wasza tapeta od startu i wystarczy, że w tym miejscu zapiszecie swoje hasło. Moje hasło to jest oczywiście GigaNiga 420 69 2137. Prawda? Zapamiętajcie, że u was nie będzie to tak wyglądać, bo będziecie mieli bardziej normalną tapetę. Tak czy inaczej, wtedy powinno was przenieść na tą tapetę. Jej! Co prawda wasza tą tapeta będzie inaczej wyglądać, ale moja będzie wyglądać w taki sposób. Tak czy inaczej, odpalamy <laughs> emulator. I co możemy zrobić na tym emulatorze? Zgadliście! Zagrać w kolejnego partnera dzisiejszego odcinka. Raid Light Legends! W Raid Light Legends możecie brać herosów, grać oraz coś tam bić. Nie wiem, nigdy nie grałem w tą grę, ale zapłacili mi pieniądze, to muszę.
Tak czy inaczej, gdy już zamkniemy emulator i wrócimy na naszą tapetę, to jedyne, co musimy teraz zrobić, a raczej nie jedyne, bo będzie jeszcze kilka dodatkowych kroków, jak możecie zobaczyć po długości tego filmu. Uduszę się. Odpalamy Black Market i wtedy wchodzimy w Deep Web. I na Deep Webie, jak widać, możemy kupić Amazon. Jednak Amazon jest za drogi. Wyłączcie adblocka. Błagam, wyłączcie adblocka, będziemy wtedy na to stać. Nie będę musiał kurka robić tych reklam. Błagam, wyłączcie adblocka. Na czym to ja? A tak, tak, tak. Teraz wystarczy, że zamiast to wszystko płacić, użyjemy sponsora naszego dzisiejszego odcinka. Kolejnego, czyli Lefty Shops. Lefty Shops za polecanie sklepów typu Dark Web, Black Market. Wtedy wam da hajs wyżyg. Prawda, ja już dostałem trochę swojego hajs wyżygu. Więc polecam wam bardzo serdecznie Lefty Shops. O kurwa, coś się działo. Kontynuując, prawda, jeśli już kupiliśmy na Dark Webie Amazona, to otwieramy Amazona, czyli kolejnego sponsora dzisiejszego odcinka. Na Amazonie możecie kupywać rzeczy. Wow! Przepraszam. Jak ja się poglądam. Błagam. Boże, zabij mnie. Tak czy inaczej, niestety nie mamy tyle pieniędzy, żeby kupić kolejnego sponsora dzisiejszego odcinka. Więc co zrobimy? Tak! Użyjemy kolejnego sponsora dzisiejszego odcinka. Ale stonks.com. Wystarczy, że dodamy kurka taką wtyczkę, taką fajną, o taką super wtyczkę do naszej przeglądarki. O, chroma narysowałem. Jeden z lepszych. Na czym to ja? A tak, tak. Jeśli dodamy tą wtyczkę, to będziemy dostawać kolejny darmowy hash wyżyk. Co ja robię ze swoim życiem? Błagam, Boże, zabij mnie. Tak czy inaczej, ale stonks.com pozwoliła nam kupić kolejnego sponsora dzisiejszego odcinka, czyli Baby Shark Shopee Sharkpy, tak, Baby Sharkpy.
Prawda? I teraz na tym Baby Shark Pea. I teraz wystarczy, że na tym Baby Shark Pea kupimy nową tapetę. I możemy wrócić na naszą tapetę. Jej! Teraz wystarczy, że odpalimy naszą przeglądarkę. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale zanim odpalimy przeglądarkę, słowo od naszego sponsora. Gdzieś tu był. O, Gówno Fuel! <laughs> Kurde, jak to za nim byłem. Prawda? Gówno Fuel pozwala mi utrzymać energię o bardzo ludzkiej godzinie, o jakiej to nagrywam. Może zabij mnie. Prawda? Mój ulubiony smak to nowy smak Ohio. Co ja robię? Co ja robię? Czemu ja to nagrywam? Tak czy inaczej, Gówno Fuel jest całkowicie bez radioaktywnych substancji. Absolutnie nie, wcale nie kłamię. I teraz jak odpaliliśmy naszą przeglądarkę, to jesteśmy na google.com i wtedy możemy tutaj wpisać czyli naszego kolejnego sponsora dzisiejszego odcinka. Jej! Nie wiem jak wy, ale ja się strasznie cieszę, bo dostanę za to dużo pieniędzy. Oval GX, czyli przeglądarkę dla prawdziwych nerdów. Nie mam pojęcia, co ona daje. Na serio, nie mam pojęcia, co ona daje. Ja zawsze pomijam te reklamy. Ej, co ja robię ze swoim życiem? Co ja robię ze swoim życiem? Tak czy inaczej, jak odpaliliśmy już Oval GX, to w tej chwili jesteśmy na Google! Czyli tam, gdzie utknęliście w poprzednim poradniku. Dziękuję za waszą uwagę oraz oglądanie. Możecie mnie zasubskrybować, zostawić likę, wbić na każdego sponsora, jakiego dzisiaj zobaczyliśmy. Co jeszcze? Możecie mnie zasubskrybować na Patronite, wysłać moje przeróbki z Newgroundsów oraz wysłać jakieś fajne fury po